Witamy, nazywam się Marcin Klukowski, obok mnie siedzi Agnieszka Chudzicka. Przedstawiamy nasz skromny Proaxer Jared Rally Team, Aegon, przepraszam. Jest to samochód, jak widać, starszego typu, jest to BMW e30. W chwili obecnej posiada silnik pojemności 1800 cm3. Samochód jest poddany pewnym modyfikacjom, dostosowaniom do zawodów, w których uczestniczymy. Z takich ważniejszych rzeczy, no to możemy wymienić blokadę tylnego mostu, klatkę bezpieczeństwa, fotele oczywiście, pasy, płytę pod silnikiem, no i dużo innych modyfikacji.
Agnieszka Chudzicka, lat 20 plus 16. Zawsze lubiłam sporty dające odrobinę adrenaliny. Kiedyś to były skałki, bardzo dawno temu. Natomiast poznaliśmy się z Marcinem. Pewnego pięknego dnia zaproponował start i tak się zaczęło. I mam nadzieję, tak się będzie dalej toczyć. Więc jako początkujący pilot zapewniam kawę w dużych ilościach, również ogólną logistykę.
Pierwszy start zaliczyłem Syreną 105L, mając 19 lat. Zająłem, jak łatwo się domyśleć, biorąc pod uwagę model samochodu, którym startowałem, ostatnie miejsce. No i tak z przerwami do dnia dzisiejszego. Próbujemy swych sił w tak zwanej drugiej lub też trzeciej lidze. Jak wiadomo, no jest to sport dosyć drogi. Na szczęście dzięki naszym datkom naszych sponsorów udaje nam się tutaj jakoś w tym wszystkim uczestniczyć.